Ja nie wiem, ja nie wiem, ja nie wiem, gdzie to w ogóle szukać tego obrazka. Nie mam pojęcia, gdzie tego szukać, słuchajcie. Tutaj próbowałem jeszcze przed wejściem na antenę. Słuchajcie, wiem, że już jesteśmy na antenie, to jest błyskawiczne wejście antenowe. Proszę Państwa, od A do E, od jeden do osiem jest tu jeden obrazek z różnicą, to są parasole. Trzeba podać, który parasol się różni, ale to jest naprawdę trudne. To jest naprawdę wyzwanie dla osoby, która jest wybitnie spostrzegawcza. Ja bym na minutkę zagadkę zwiększył, bo to jest na tyle krótki czas antenowy teraz, żeby e, właśnie no, dało radę to znaleźć, to to powiększenie może e, pomoże. Słuchajcie Państwo, od A do E, od jeden do osiem. Na jednym obrazku jest różnica. Na jednym obrazku ona tam jest. Ona tam jest, ta różnica. Są to parasole na plaży. Parasole na plaży, tak jak prawda, no my w Polsce mamy też parawany, ale to są parasole. Proszę Państwa, przeciwsłoneczne. I szukamy, który parasol przeciwsłoneczny jest inny. Ta osoba, która znajdzie, może wygrać dziesięć tysięcy i może uciec od tej pogody, którą teraz mamy w Polsce, na taką plażę, gdzie sobie taki parasol można rozłożyć. Także zapraszam. dziesięć tysięcy złotych to jest kasa, która wiele umożliwia. Od A do E, od jeden do osiem. Bardzo drobna różnica, drobny detal. W każdym parasolu, jak widzicie, są takie wycinki, prawda? Osiem trójkątów. No tak to przypomina mnie na przykład, tak jak jest taki okrągły serek topiony podzielony na osiem kawałków. Takie serki topione, tak to przypomina, proszę Państwa, ale to są parasole. I trzeba poszukać, który ten wycinek jest inny. Słuchajcie Państwo, błyskawiczne to jest wejście antenowe. E, także dajemy tutaj jeszcze ile? Dwie i pół? Będzie? Będzie chociaż tyle. Proszę Państwa, w ciągu tego czasu, w ciągu tych sekund, które mamy, sto pięćdziesiąt wystartowało sekund, ja czekam na es em es a. Ja czekam na es em es a. Od A do E, od jeden do osiem. Który to obrazek? Im szybciej to zrobisz, im szybciej się zgłosisz, tym większa szansa, że właśnie dziesięć tysięcy, no, będzie pana, pani. Nie wiem, kto jest dzisiaj spostrzegawczy. Nie wiem, bo ja Państwa nie widzę, prawda? Ja też Państwa nie znam. Od A do E, od jeden do osiem. Który to obrazek? Znaczy ja niektóre osoby przed, sprzed telewizora znam i jak ja znam naszych widzów, no to ja nie wiem, czy w ogóle ktoś to wypatrzy. Z drugiej strony wiem o tym, że nie z takimi zagadkami sobie dajecie radę. Nie z takimi. Czasami jest tak, że zagadka jest jeszcze bardziej fikuśna, jeszcze bardziej wymyślna, a ktoś jednak się pojawia w studiu. Półtorej minuty, no zobaczymy, co się dzisiaj teraz wydarzy.
To jest kwestia jednego es em es a. To czasami dla was to jest niewiarygodne, ale to tak działa, że jeżeli ktoś wyśle tego es em es a, trafia do studia, ja wtedy oddzwaniam, pytam o współrzędne. Jak się będzie zgadzać, płacę dziesięć tysięcy. Jak będzie zła odpowiedź, nie zapłacę nic.
Uh-oh, uh-oh.
Żeby to było jasne. Także wyślij es em es a, ja zadzwonię, sprawdzimy, czy masz rację, czy nie masz racji. Bo jak podasz źle, no to ja nie zapłacę. pięćdziesiąt sekund. Kto chce sprawdzić, czy dobrze znalazł, to ja zapraszam. Proszę wysłać es em es a. Przekona... Ciekawe, czy znalazłeś, znalazłaś.
Szybciutko, szybciutko.
No ciekawe, czy ktoś z Państwa, bo czas dobiega końca. Ciekawe, ciekawe. W tak krótkim programie, czy ktoś będzie taki szybki tutaj, połapany. Ciekawe, no ciekawe. dwadzieścia sekund, ale ciekawa jest sytuacja teraz, proszę Państwa. Najciekawsza sytuacja w polskiej telewizji teraz. Czy ktoś teraz widzi? Na wszystkich kanałach, spośród wszystkich kanałów, tu i teraz jest najciekawsza sytuacja. Proszę Państwa, kto dał radę? siedem pięć cztery osiem zero znam. Ciekawa sytuacja. Kto zabiera głos? Ciekawe? Czekamy. Ciekawe? Kto? Kochani, jeżeli teraz było za mało czasu, to ja zapraszam o dwudziestej pierwszej. Regulamin Zagadki Tygodnia na stronie polonia jeden kropka t v. Bardzo dziękuję za teraz.